Ostrzeżenie zostało dane, ale niewielu słuchało. Teraz nie można już go ignorować. Proroctwo świętej Faustyny Kowalskiej, zapomniane przez wielu, zaczęło się wypełniać. To, co kiedyś wydawało się odległymi słowami, teraz staje się rzeczywistością na oczach Polski, a może i całego świata. Znaki są wszędzie. Mroczne czasy, próby i ostrzeżenie, które rozbrzmiewa niczym ostatni sygnał alarmowy. To, co się dzieje, nie jest przypadkiem, a ci, którzy znają to proroctwo, wiedzą, że najgorsze może dopiero nadejść. Jeśli wcześniej było to tylko ostrzeżenie, teraz jest to wezwanie. Pytanie, które pozostaje, brzmi: czy jest jeszcze czas, aby zapobiec temu, co nadchodzi? Święta Faustyna Kowalska, jedna z najbardziej znanych mistyczek Polski i święta czczona na całym świecie, pozostawiła po sobie dziedzictwo wykraczające poza niezachwianą wiarę. Jej prorocze wizje nadal budzą niepokój. Przez całe życie otrzymywała objawienia, które wydawały się przeznaczone nie tylko dla niej, ale dla całej ludzkości. Przez lata te przesłania były ignorowane przez wielu, ale teraz ponownie zyskują na znaczeniu, rodząc pytania o ich związek ze współczesnymi czasami. Co dokładnie zawierały te wizje? Dlaczego jej słowa tak mocno rezonują w teraźniejszości? Tajemnica otaczająca proroctwa świętej Faustyny i ich możliwy związek z przyszłością Polski, a być może całego świata, zasługuje na głębszą analizę. Urodzona na początku dwudziestego wieku w małej polskiej wiosce, święta Faustyna od najmłodszych lat wykazywała wyjątkowe oddanie. Jej droga była naznaczona intensywną duchowością i głębokim związkiem z boskością. W młodym wieku wstąpiła do klasztoru, gdzie poświęciła swoje życie modlitwie i kontemplacji. Jednak jej mistyczne doświadczenia nie były jedynie marzeniami. Niosły one bezpośrednie i czasem niepokojące przesłania dotyczące przyszłych wydarzeń. Święta Faustyna zapisała wiele objawień Jezusa Chrystusa, który przekazał jej pilne ostrzeżenia dotyczące potrzeby nawrócenia, modlitwy i przygotowania na trudne czasy. Jej słynny dziennik jest pełen ostrzeżeń o kryzysach duchowych i katastrofach, które mogą nawiedzić świat. Nawet po jej śmierci jej słowa nadal intrygują, a w niektórych przypadkach budzą lęk.
Dla wielu znaki, które opisała, już zaczęły się manifestować w obecnych wydarzeniach, od kryzysów społecznych po globalne zjawiska, które rzucają wyzwanie ludzkości. Wśród jej wiernych rośnie poczucie, że jej ostrzeżenia stają się coraz bardziej naglące z każdym mijającym dniem. Jedna z jej pierwszych wizji była subtelna, ale pełna symboliki. Jezus ukazał się jej, przekazując przesłanie, które początkowo wydawało się zagadkowe, ale z czasem nabrało większej jasności. Był to dopiero początek serii objawień, które nie tylko zmieniły jej życie, ale także zwróciły uwagę świata na znaczenie przygotowania duchowego. Przesłanie podkreślało cierpienie i konieczność oczyszczenia duszy poprzez modlitwę i pokutę. Wielu w tamtym czasie nie rozumiało głębi tego wezwania, ale dla świętej Faustyny było to niepodważalne zaproszenie do działania. Przez wiele lat jej ostrzeżenia były zapomniane lub lekceważone. Jednak w obliczu narastających globalnych kryzysów jej słowa nabierają nowego znaczenia. Dla niektórych ten pierwszy znak jest proroczym ostrzeżeniem o nieuniknionym duchowym przebudzeniu, przez które świat musi przejść. Inni łączą jej przepowiednie bezpośrednio z wyzwaniami, przed którymi stoi dzisiejsza Polska. Ale czy współczesne wydarzenia można interpretować jako spełnienie tych proroctw? Czy to wszystko to tylko zwykłe zbiegi okoliczności? Obecna sytuacja polityczna i społeczna Polski jest naznaczona konfliktami i napięciami, co skłania wielu do szukania odpowiedzi w pismach świętej Faustyny. Jej proroctwa stały się lustrem, przez które wierni próbują rozszyfrować duchowe wyzwania teraźniejszości i przyszłości. To, co kiedyś wydawało się odległym ostrzeżeniem, dziś brzmi przerażająco realnie. Ale czy te przesłania rzeczywiście odnoszą się do naszych czasów? Dla wielu wiernych znaki są jasne i wskazują na nadchodzące trudności, a odpowiedzi na te pytania można znaleźć jedynie poprzez szczerą modlitwę i pokutę. Jednym z kluczowych przesłań objawień świętej Faustyny jest wybór między miłosierdziem a sądem. W jednej ze swoich wizji Jezus ukazał jej, że ludzkość stanie przed dylematem: podążyć drogą nawrócenia i współczucia albo ponieść konsekwencje oddalenia się od Boga. To wezwanie nie dotyczyło jedynie jednostek, lecz także całych narodów i społeczeństw. Dla świętej Faustyny jej wizje były zarówno osobistym ostrzeżeniem, jak i globalnym przesłaniem.
Jezus jasno dał do zrozumienia, że modlitwa i pokuta mogą złagodzić cierpienia, które zbliżają się na horyzoncie. Przekaz był jasny: tylko poprzez miłosierdzie świat może odnaleźć zbawienie. Mimo upływu lat słowa świętej Faustyny pozostają aktualne jak nigdy dotąd. W czasach globalnych kryzysów i niepewności jej ostrzeżenie przed sądem Bożym nabiera niezwykłej pilności. Każdy, kto słyszy to przesłanie, jest wezwany do refleksji, modlitwy i poszukiwania Bożego miłosierdzia, aby uchronić się przed nadchodzącymi próbami. Droga świętej Faustyny była naznaczona nadprzyrodzonymi wydarzeniami, które świadczyły o jej głębokiej więzi z Bogiem. Doświadczyła licznych wizji i objawień, które potwierdzały jej duchową misję. Wiele z tych cudów zostało udokumentowanych, potwierdzając autentyczność jej doświadczeń. Relacje o tajemniczych światłach, boskich manifestacjach i fizycznych znakach jej wizji były obserwowane przez liczne osoby. Dla wiernych te wydarzenia są niepodważalnym dowodem na to, że święta Faustyna została wybrana do przekazania światu istotnego przesłania. Proroctwo, które jej powierzono, niesie ogromne znaczenie i jest uważane za ostrzeżenie przed trudnymi czasami, które mogą nadejść. W swoich wizjach święta Faustyna nieustannie podkreślała wagę modlitwy i ofiary. Widziała wyraźnie, jak ludzkość oddala się od Boga i akcentowała pilną potrzebę duchowej przemiany. Jezus objawił jej, że modlitwa jest najpotężniejszą bronią przeciw przyszłym wyzwaniom. Prosił, aby wszyscy modlili się nie tylko za siebie, ale także za całą ludzkość, błagając o Boże miłosierdzie. Dziś, w obliczu świata pełnego konfliktów i katastrof, wezwanie świętej Faustyny do modlitwy i ofiary jest bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Jej wizje wskazywały, że każdy człowiek będzie musiał stoczyć duchową walkę, aby pozytywnie wpłynąć na przyszłość i zapobiec nadejściu Bożego Sądu. Wśród jej objawień pojawiały się ostrzeżenia o niszczycielskich wojnach i katastrofach naturalnych, które mogą nastąpić jako konsekwencja grzechów świata. Jezus ukazał jej obrazy planety pogrążonej w cierpieniu, rozdartej konfliktami i tragediami naturalnymi. Były to ostrzeżenia dla tych, którzy zdecydowali się zignorować Boże miłosierdzie. Święta Faustyna rozumiała, że te katastrofy nie były jedynie symboliczne, ale rzeczywiste, jeśli ludzkość nie podąży drogą współczucia i pokuty.
Podkreślała odpowiedzialność każdego człowieka za poszukiwanie nawrócenia i modlitwę w intencji dobra wspólnego. Jej wizje, choć pełne powagi, były nie tylko ostrzeżeniem, lecz także wezwaniem do działania. Dla wielu wiernych jej słowa nie mogą zostać zlekceważone. W dzisiejszych czasach, naznaczonych wojnami i coraz częstszymi katastrofami, przesłanie świętej Faustyny staje się bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Jednym z najbardziej poruszających objawień świętej Faustyny było przedstawienie przyszłości pełnej katastrof na niespotykaną dotąd skalę. Zniszczenie i cierpienie, które ujrzała, były przerażające, trudne do zrozumienia i niemożliwe do zignorowania. Dla Faustyny te wizje nie były jedynie przerażającymi obrazami, lecz pilnym wezwaniem dla ludzkości do ponownego nawiązania więzi z Bogiem. To doświadczenie głęboko naznaczyło jej duszę i ukształtowało jej życie duchowe, podkreślając konieczność życia zgodnego z naukami Bożymi i codziennego praktykowania miłosierdzia. To, co zobaczyła, nie było jedynie pojedynczym ostrzeżeniem, ale globalnym wezwaniem. W obliczu wyzwań, przed którymi stoi obecnie świat, jej słowa wydają się coraz bardziej aktualne. Wielu interpretuje te objawienia jako przypomnienie o zbiorowej odpowiedzialności za los planety. Przesłanie świętej Faustyny podkreślało, że przyszłość nie jest z góry określona, lecz kształtowana przez ludzkie wybory. Wskazywała na znaczenie nawrócenia, pokuty i modlitwy jako sposobów na uniknięcie jeszcze większych cierpień. Każdy człowiek ma moc wpływania na bieg historii poprzez swoje działania. Jezus ukazał Faustynie, że czas na nawrócenie jest ograniczony i każdy powinien wybrać drogę miłości i współczucia, aby uniknąć Bożego Sądu. Jego wezwanie było skierowane nie tylko do jednostek, ale także do całych narodów, aby wspólnie dążyły do pokoju i jedności. Jej wizje nie były jedynie ostrzeżeniem, ale także okazją do przemiany. W obliczu dzisiejszych kryzysów to przesłanie duchowego odrodzenia staje się bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Wielu wiernych czuje, że nadszedł czas, aby odpowiedzieć na to wezwanie, wierząc, że zmiana wciąż jest możliwa i że cierpienie można powstrzymać. Obecny czas wydaje się mieć szczególne znaczenie, w którym proroctwa świętej Faustyny nabierają jeszcze większej mocy. Wśród globalnych napięć i narastających wyzwań niezliczone osoby szukają w jej przesłaniu źródła nadziei i wskazówek.
Proroctwo zdaje się bezpośrednio odnosić do współczesnej rzeczywistości. Choć żyła w zupełnie innych czasach, święta Faustyna opisała wydarzenia i dylematy, które odzwierciedlają problemy współczesnego świata. Jej apel był jasny: modlitwa, nawrócenie i miłosierdzie, ścieżka, która może dostarczyć odpowiedzi na wyzwania naszych czasów. Wielu wiernych interpretuje jej słowa jako pilne ostrzeżenie. Los świata wciąż może się zmienić, ale konieczne jest natychmiastowe działanie. Przesłanie świętej Faustyny jest dziś postrzegane jako prawdziwe ostrzeżenie. W obecnym momencie jej słowa nabierają nowego znaczenia i jeszcze większej pilności. Jej proroctwa nie tylko przestrzegają przed możliwymi tragediami, ale także mówią o boskiej interwencji, która może nastąpić, jeśli ludzkość zignoruje wezwanie do miłosierdzia. Jezus ukazał jej wizję sądu, który może nadejść, jeśli ludzie nie zwrócą się ku Bogu. To nie było zwykłe ostrzeżenie, lecz głębokie przesłanie o konieczności modlitwy i ofiary. Święta Faustyna opisała Boży Sąd jako coś nieuniknionego, jeśli świat nadal będzie ignorował te wezwania. Jej proroctwo jest wezwaniem do modlitwy za całą ludzkość, mającym na celu opóźnienie lub nawet uniknięcie zapowiedzianych wydarzeń. Choć niesie ze sobą ton przestrogi, przekazuje również nadzieję na nieskończone Boże miłosierdzie. Jednak czas jest ograniczony. Wielu uważa, że te wizje są bardziej aktualne niż kiedykolwiek, ponieważ ukazują kruchą równowagę między miłosierdziem a sprawiedliwością, równowagę, która zależy od wyborów ludzkości. Objawienia świętej Faustyny nie tylko ostrzegają przed możliwymi katastrofami, ale także podkreślają, że jeśli ludzkość zignoruje drogę współczucia i pokuty, może ponieść poważne konsekwencje. Jezus ukazał jej przebłysk boskiego sądu, który może nadejść, jeśli ludzie nie zmienią swojego postępowania. To ostrzeżenie nie jest jedynie odległą przestrogą, lecz potężnym przypomnieniem o znaczeniu modlitwy, ofiary i duchowego odrodzenia. Święta Faustyna była świadkiem powagi tego sądu i wiedziała, że bez autentycznej zmiany świat podąży niebezpieczną i niepewną ścieżką. Proroctwo świętej Faustyny niesie ze sobą pilne wezwanie. Światowa modlitwa może opóźnić przepowiedziane wydarzenia i otworzyć drogę do Bożego miłosierdzia. Ale uwaga, czas na działanie szybko się kończy. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, jej wizje wydają się mieć sens, ukazując delikatną równowagę między miłosierdziem a sprawiedliwością, równowagę, która zależy od wyborów ludzkości. I właśnie w Polsce, kraju o głębokich katolickich tradycjach, to przesłanie wybrzmiewa szczególnie mocno.
Wśród mieszanki lęku i nadziei wielu Polaków zwraca się ku wierze, intensyfikując swoje modlitwy i szukając odpowiedzi na te prorocze znaki. Klasztory, kościoły i wspólnoty religijne wzmogły swoje wysiłki, błagając o miłosierdzie i zachęcając do pokuty jako drogi do odkupienia. Ale co to oznacza dla reszty świata? Dla wielu wiernych to proroctwo symbolizuje duchową walkę, która toczy się właśnie teraz, starcie między światłem a ciemnością. Reakcja Polski jest przykładem dla innych narodów, pokazując, że aktywna wiara może być kluczem do przemiany losów ludzkości. Ten ruch nawrócenia nie pozostaje niezauważony, a to, czego jesteśmy dziś świadkami, może być jednym z najważniejszych momentów w historii duchowej naszych czasów. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów, czy to proroctwo jest ostatecznym wyrokiem, czy ostrzeżeniem. Odpowiedź jest jasna. Święta Faustyna otrzymała bezpośrednie wskazówki. Modlitwa, pokuta i ofiara mogą zmienić bieg wydarzeń. Przyszłość nie jest zapisana, ludzkość ma moc, by napisać swoją własną historię na nowo. Jezus objawił Faustynie, że każdy z nas odgrywa kluczową rolę w ochronie świata. Nie chodzi tu tylko o wielkich przywódców religijnych czy postacie duchowe, ale o każdego człowieka, który zdecyduje się żyć zgodnie z wiarą, praktykując miłosierdzie i umacniając swoją więź z Bogiem. Zmiana zaczyna się od codziennych działań, od świadomego wyboru drogi współczucia i miłości. A teraz najważniejsze pytanie, jaki będzie nasz kolejny krok? Bóg daje nam możliwość przekształcenia naszego losu, ale decyzja musi zostać podjęta teraz. To wezwanie do działania, zaproszenie do refleksji nad naszymi wyborami i zajęcia stanowiska wobec duchowych wyzwań, przed którymi stoi świat. Każda decyzja ma znaczenie, każda modlitwa się liczy. A być może bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy tej więzi z Bogiem, aby uniknąć nadchodzących prób i cierpień. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, nie opuszczaj jeszcze tego miejsca. Na ekranie pojawiają się teraz kolejne filmy, które pogłębiają te refleksje i ujawniają szczegóły innych proroctw i objawień. Kliknij teraz i kontynuuj odkrywanie tych przekazów, które mogą odmienić Twoje życie. Czy jesteś gotów odpowiedzieć na to wezwanie?